O, woda taka średnia idzie. O, główki widać nawet w miarę.
Trzymaj, ja go podbiorę.
Siedem, gratuluję. Nagrywasz to wszystko?
Tak.
<laughs> Super. Dawaj. To jest tak czy odwrotnie?
Odwrotnie.
Tak? O. Pięknego hubi trafił okaza. Rewelacja.
No.
Przytrzymaj go trochę. Pokaż tutaj się Hubusiowi. <laughs>
A, ugryzł mnie. No.
Płynie, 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 płynie.
No nie.
Płynie. <laughs> Poszedł.
Sandacze. czterdzieści sześć. Zapasty. Albo co? Poszedł. Mały jest. No ale jest. Tu go trzeba zatrzymać. O, maluch. Kij się ładnie gnie. Super. W kąciku mu siadło. Nie powinien spaść.
Skuban. Yeah!
Co się dzieje?
Co się dzieje?
Opowiadajcie, chłopaki. Bo tu coś się dzieje chyba.
Ale kurwa i złodzieje! Jak będzie ściągnął, to ja mu, ja mu dołożę ten.
O, chyba Hubert ma rybę. Tutaj Zbychu mówi, że tu leży jakiś ten, taki jakiś wielki kawałek muru, tu uważaj.
Większy jest trochę.
Krzysiek, weź może tam haczyk, co?
Proszę?
Haczyk może dasz, co?
Jaki haczyk? Ręką go wyciągniesz, jaki haczyk. Masz rękawice? Hubert?
No, tam, tam. Dawaj jak najbardziej.
Krzysiek, trzymaj rękawice.
Dawaj jak najbardziej przy tym. No, tam, o kamienie już mu tam gdzieś leży.
Tam go tak nie puszczaj, bo on ci...
No, masz piętnaście kilo.
Na ultrafioleta wziął? Co ty mówisz? <laughs> A kotwicę założyłeś tą dobrą? No to dobrze. To nie powinien zejść. Ale chyba jest większy niż tamten, co?
piętnaście kilo.
osiemnaście?
piętnaście. No, dwanaście kilo.
Ile masz filmu? Hubert, ile masz filmu? Dużo? Naładowałeś kamerę?
Ale idzie głową, tłucze ostro. Gdzie? Słyszysz? Rafał już tam zaczep gdzieś jest. Tam go, tam tak mu nie dawaj wejść tam, bo tam jest główka dalej idzie.
Ty żyłkę, raz tak.
Trochę może przykręć lekko.
Nie, to dobrze, tylko żyłkę sobie wykręcał szybko. Myślałem, że go kij połamie. Nie wiem.
No ale mocny jest. Tam już dalej nie wchodź do wody, nie? Bo zaraz żebyś tam się nie pośliznął gdzieś. Ale ładnie wygina kijka. A jest!
O!
Co?
Dzięki.
Ło, kurczę, ładny.
piętnaście, piętnaście kilo.
Tutaj ma w nożyczkach z boku ma wpięte.
Tylko się staraj może wciągnąć, ale tak.
Ło, kurczę.
Półtora metra.
No.
Ja, kurwa,
Tak wędkę trochę wyżej, tak nie dawaj wędki, tak wiesz, w poziomie.
To byłaś tam.
Żeby praca była. Tak jeszcze go troszeczkę minimalnie, no.
Mówisz? Tam go nie...
Na razie jeszcze z nim walcz, nie przesuwaj tak jeszcze. Jeszcze on nie jest taki zmęczony wcale. A czemu tutaj go dajesz?
Bo tu prąd. Nie jest tak, że go przyciągniesz i on stanie. Nie, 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 nie tak krótko.
Ta, tak, nie, nie, nie. Tak za krótkim go nie trzymaj tym kiju, co ty?
Dawaj, dawaj, no dobrze. Ale zaraz kija złamiesz, idź do tyłu za mnie. Może jak go klepnę, to on jeszcze popłynie. No ale dobrze siedzi.
Poluzuj trochę żył, żyłki.
No?
Ale siedzi idealnie.
Na jedną, co nie? Klepnij go.
Ma pijawkę.
No idź stąd.
O, tutaj wyjechał. No tak, spokojnie. Piękna ryba. Dobra, idzie. Hubiemu udało się trafić takiego po południu. Sumika gdzieś ma około piętnaście kilo, może więcej. Metr czterdzieści ma. Ładnie wziął po południu na woblera. Piękny. Piękny jest. Połóż go, tak? czterdzieści koło dwudziestu kilo ma. Malutki, niech rośnie.
sto czterdzieści.
sto czterdzieści. Idzie do wody.
O, jest kurczę. Idzie.
Poszedł. O, poszedł pięknie.
Yeah.
Yeah.